No siema ludzie ludziska, saniaki otwierają, auto detailing, mycie samochodów. Czekamy teraz na klienta. Klient zaraz przyjeżdża i zaczynamy. Mamy przygotowane wiaderko z wodą. Mamy oczywiście tutaj y, taki szamponik firmowy i naprawdę słuchajcie, wlewa się na dziesięć litrów, pięćdziesiąt mililitrów te, tego szamponu. Ja wlałem, zobaczcie, dwie takie zakrętki i naprawdę się pieni. Miły, przemiły zapaszek. To mamy, zobaczcie, taki zestawik. Oczywiście umyjemy go dokładnie. Później zastosujemy na robaczki. Bardzo dobry też środek, muszę tylko poczytać, czy go się rozcieńcza, czy nie. Później na samym końcu yy, umyjemy felgi, tak zwana krwawa felga. I później po tym zabiegu użyjemy takiego płynu, on neutralizuje te stare powłoki, neutralizuje wszystkie woski, czyli wyła-, wyjałowimy lakier, jakie trudne słowo. I na końcu to podbijemy kolor oczywiście i założymy efekt aqua, czyli ceramikę. Mam jeszcze tak zwany szybki detailing, czyli wosk, ale pierwsze założymy ceramikę tutaj. Quick detailing z serii. Tutaj z nanocząsteczkami i po każdym myciu później będziemy podbijać tym detailerem, czyli szybkim detailerem, który mamy tutaj. To nam podobno ma wy-, wystarczyć to na po jednej aplikacji na pół roku. Pod warunkiem, że będziemy tym po każdym myciu podbijać. To możemy na mokro też stosować. Bardzo fajna jest tutaj konsystencja tego. Bardzo szybko odparowuje. Słuchajcie, połowę tego sukcesu tej całej sytuacji dzisiejszej, gdzie się będziemy tymi środkami bawić, to jest przygotowanie, czyli wyjałowienie tego lakieru, który mamy. Ja już na myjce sprawdziłem, nie mam tam żadnej powłoki i tak dalej. Podejrzewam, że, że wosku t-, ten samochód też nie użyczył. Dobra. Czekamy tutaj na auto. Bardzo fajny też środek, który tutaj nie przykleja się brud. Bardzo jest efekt mokrej opony. Tu jeszcze mogę powiedzieć dwa słowa o plaku kiedyś, że tak powiem. No ja tej komuny to mało pamiętam, ale tylko był plak, gdzie plak stosowaliśmy dwadzieścia zastosowań różnych, od plastików do opon i czasami się próbowało jeszcze to nabłyszczać samochód. Podobno przychodzi do lamusa, bo strasznie niszczy, <laughs> słuchajcie, plastiki, ale go wykorzystamy. Tutaj jest końcóweczka gdzieś tam, gdzieś tam w bagażniku. Kupiłem tutaj coś podobnego, oczywiście połysk mogłem zrobić, mogłem kupić mat Ale kupiłem takiej firmy, nowa konsystencja, podobno nie wchodzi w reakcję z plastikami i zostawia, zobaczcie, jakie miły zapach. To jest niebieski ocean. Przepraszam, New Car. Zobaczcie, ile tych smaków mamy i kolorów. Dobra, mamy oczywiście przygotowane ściereczki. Tutaj na cały lakier będziemy te nówki stosować, a te gdzieś tam na felgach w środkach będziemy takie już prane. Wyprałem je bez płynu zmiękczającego i na końcu dodałem trochę octu do wody, żeby były mięciutkie. Brudne ściereczki wrzucamy tutaj. Mamy przygotowaną też szczoteczkę z miękkim włosiem, gdzie będziemy te wszystkie plastyczki tam przecierać. No dobra, mamy samochód spłukany. Myłem go wcześniej na myjce z tego piasku. Teraz przechodzimy jeszcze raz ręcznie go dokładnie przewalimy tym szamponem. Mikrofibie bierzemy i go umyjemy. Później sprawdzimy, czy trzeba po prostu jakąś polerkę zrobić, czy, czy nie ma po prostu może nie akwaspotów, tylko tej lotnej rdzy. Teraz pryskujemy od owadów. Tutaj w tych miejscach. No właśnie, nowa, nowy dysk, ten próbnik zakręcony. O, mega, mega wam powiem, kurczę, ale cena robi swoje. Słuchajcie, za taki komplet tych kosmetyków sto siedemdziesiąt złotych. I tutaj przerzucimy. Tutaj najczęściej one się zbierają. To podobno po trzydziestu sekundach już wchodzi w reakcję. Nie wiem, czy prawda, czy nie, ja w to nie wierzę. Pozostawimy to na trochę dłużej. Zobaczcie, nie było efektu hydro. A zobaczcie, jak tutaj to się zachowuje po umyciu tego szamponu. No jestem normalnie w szoku, kurczę. Zobaczcie, jakieś tutaj hydro jest. Zobaczcie, naprawdę. No powiem wam, że <laughs> jestem w szoku. Po umyciu, po umyciu dwoma naparstkami tego płynu, czyli dwadzieścia pięć mililitrów. Nic dziwnego, że te płyny są drogie. Zobaczcie, nie było, bo sprawdzaliśmy to na myjce i jest efekt. Słuchajcie, przejrzałem to, że tak powiem, dłońmi cały tutaj ten lakier i powiem wam szczerze, że nie trzeba tego glinkować. Co tu wymyślać? Co tu wymyślać? Że tak powiem.
Słuchajcie, na pewno tutaj w tych miejscach, o, trzeba to poprawić, bo tu pod ręką jest, są takie de- defekty, czyli takie głębsze wżery, ale mamy tutaj od tej lotnej rdzy środek, gdzie to, gdzie to po prostu zneutralizuje. Więc jest fajnie, fajnie. Z tej strony, z tej strony jest ok. Z tej strony jest ok. Słuchajcie, zastanawiam się, czy będziemy to neutralizować tym płynem. Tym płynem, czyli ten, ten cały lakier. Czyli neutralizować to powłokę, żeby przygotować pod ten, pod to ceramikę. Zastanawiam się, zobaczę jak to wyschnie, ale tutaj mamy na razie patelnię, a słuchajcie, muszę, muszę to zacząć robić wtedy, kiedy słoneczko zajdzie, a jeszcze godzinkę i będzie z drugiej strony, więc tu będzie już cienić, więc możemy wtedy startować. Słuchajcie, na pewno jeszcze mam doprowadzić tutaj z tyłu te elementy, felgi umyć i, i środki w środku, więc się zabieram. Nie będę wam tutaj opowiadał, no bo po co, macie pełen internet, ja wam tylko efekt pokażę. W kilku miejscach mieliśmy taki naprawdę nagar, ale użyłem takiej twardziejszej szczoteczki, zobaczcie, jest bardzo fajny tutaj efekt. Oczywiście musiałem to obkleić, bo nie chciałem tego lakieru tutaj, jak widać, polakierować. Tutaj muszę wypolerować to, bo to taki jest odcień dziwny. Ktoś bardzo źle to umył. I teraz użyłem, zobaczcie, krwawej felgi tak zwanej. Zobaczcie, wampirę. Robi, robi. Zobaczcie tutaj, gdzie są te czerwone y, punkciki, to rozpuszcza po prostu te wszystkie lotną, tak zwaną rdzę z klocków. To wszystko robi robotę, zobaczcie. Naprawdę. Robi, robi. Pozostawiamy to dosłownie na chwilę i myjemy, bo słoneczko tutaj nam dopisuje i pali i nie chcę, żeby to zostało, żeby w reakcję, że tak powiem, głębszo za, zaszło. Tak, jest gorąco i narobiły mi się po, po umyciu, nie wytarłem to do sucha, czyli się porobiły water spoty tak zwane i, i to ceramikę, którą kładę tutaj na ten lakier. Ciężko jest te water spoty po prostu zneutralizować, ale tak, umyłem jeszcze raz, teraz na do sucha wytrę, ale zobaczcie, już tu maskę mam zrobioną i zobaczcie, jak się tutaj zachowuje tutaj ta woda, naprawdę jest mistrzostwo świata, wam powiem. To później będziemy podbijać taką ceramiką, też po każdym umyciu, oczywiście na mokro, i ma to starczyć niby do pół roku. Więc zobaczcie, efekt jest naprawdę murowany. Tutaj tego efektu nie ma, zobaczcie, tu się woda normalnie przelewa, a tu jest podbity. I zabieram się do wycierania na sucho.
Tutaj słoneczko już ładnie nam cieni zachodzi. Zobaczcie, tu ceramikę też na felgię wrzuciłem. Zobaczcie, jak to fajnie się skrapla. No jest fajne. Zobaczcie, fajny jest efekt naprawdę. W dzisiejszych czasach chemia, a ta co była jeszcze dwadzieścia lat temu, nie ma porównania. Dobra, ahoj. Zobaczcie, jest efekt krwawej felgi. Bardzo fajny. To po wyschnięciu takie słońce się ciężko zmyć palcem, ale wodą to schodzi, więc spokojnie. Nie wiem, czy dobrze, że tutaj popryskałem te tarcze. To też taki kolor <laughs> zmienia, bo to wchodzi w reakcję z tymi drobinkami po prostu metali, z klocków i tej lotnej rdzy tak zwanej. Okej. Dobra, słuchajcie, myję, myję, bo jest tutaj, zasycha mi to. Czekamy na pierwszego klienta. Jeszcze musimy kawę zrobić. Muszę poczytać, cholera, o tych środkach, bo tak z głowy tylko strzeliłem. A później się nie będzie coś zgadzać, bo pełno jest na internecie tych opisów, później będą mi pisać tutaj. O, to się nagrywa, cholera. No jak zwykle nie, nie zgasiłem tego. Ahoj.